Morning Coffee Rave z rzemieślniczym konceptem śniadaniowego Morning Coffee Rave.
Ale wiecie, że ja ogólnie mam taki obraz Warszawki? Dla mnie tak Warszawka serio wygląda. Jak oni tam kurwa chodzą do tych wszystkich kurwa kawiarni i innych rzeczy i oni się zachowują, jakby kurwa zmysły pozjadali.
To nie leci Radio Z?
Nie, brzmi raczej jak DJ set Yosuke Yukimatsu, Midnight Shift Boiler Room Tokyo Rampa dla Kaine Music Underground Exclusive Part 4.
Radio Z EU.
Goated producer, tak!
Goated Producer tak!
Mam wiralowe gwiazdki.
Mam wiralową matchę.
Mam wiralowy kubek.
Mam wirusowe zapalenie wątroby, a mój pies ma Hashimoto.
Panowie, poratowaliśmy 5 złotych na jedzenie.
Nie jest tak, jak coś jestem z Warszawy. Jest tak, Hyper, jest.
Proszę.
Tylko ty masz Hyper 80 lat.
Sorry, nie mamy. Idź sobie.
Nie powinniśmy mu czegoś dać?
Nie, nie można ich dokarmiać, bo potem same nie zdobędą sobie pożywienia, szczególnie w zimę.
A jak wróble?
Jak brudne wróble.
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 Poproszę Dubai Chocolate Strawberry matcha latte na mleku grochowym.
Z bitą
Nie no, tak kurwa jest, nie? No my czasem gdzieś wchodzimy do jakiejś restauracji i tak ludzie kurwa zamawiają takie rzeczy. Siedzą założone noga na nogę, człowieku, otwarte menu i oni serio tak gadają, nie?
śmietaną z aquafabę.
Banger.
A chciałby pan powiększyć swoją kawę o 24-karatowego czekoladowego labubu?
A można płacić Klarną?
Nie, tylko PayPal.
A, ik.
Dobra, to ja lecę już do Mirabelli.
O, a któż to taki? Nigdy jej nie przedstawiałoś.
To moje mieszkanie.
Nie przedstawiałeś. Jak nie
Dobra, to ja lecę już do Mirabelli.
O, a któż to taki? Nigdy jej nie przedstawiałoś.
To moje mieszkanie.
Nie przedstawiałoś.
Tak, nazwałam mieszkanie ludzkim imieniem.
Praca.
Obcia.
Nie no, są takie debile, no są takie debile, no nie powiedzcie mi, że tak nie ma, nie? Przecież ja pierdolę, nie? Ej, chyba powiem wam tak szczerze, nie? Nie mam nic do Warszawy. Nie mam żadnych jakichś ten, ale to jest chyba jedyne miasto w Polsce, w którym chyba nie mógłbym zamieszkać. Że normalnie serio tam mieszkam. Że mówię do Agaty, ej, myszka, wyprowadzamy się do Warszawy. Nie byłbym w stanie, nie? Ja bym nie przepalił tam tych kurwa ludzi. Ja bym ich tam nie przepalił, nie? Nie dałbym kurwa rady, no jak Boga kocham.
Home office.
Klasa.
L4.
W ogóle, chcesz zaprosić swoją koleżankę seksworkerkę na rocznicę coming outu mojego psa?
Nie. Pamiętasz, jak w zeszłym roku najadłem się przez nią wstydu na Wigilii Święta Niepodległości Ugandy? Zjadła całą kolację na podtalerzu. I nie wyraziłem zgody, żebyś trzymał mnie za kolano.
Nie banger.
Matcha latte. Klasa. Na mleku krowim. Obciach. Bez laktozy. Klasa. Poproszę Terra Ruby Fuse.
O, nie mamy.
O.
A, są, zlały mi się kolory.
<laughs> No tak, Ruby Fuse ma mega podobne opakowanie do Sieny. <laughs>
19,99.
Banger. Labubu?
Klasa.
Lafufu?
Obciach.
Myślę, że najbardziej stylową dzielnicą Warszawy jest jednak Wilanów.
<laughs> To tam, gdzie wybudowali ci dino? Słoiki.
Obciach.
Rzemieślniczego kremu pistacjowego?
Klasa.
Za co kochasz swojego chłopaka?
Chłopak kupuje mi na każdej randce kwiaty i ja wiem, że to jest bare minimum, ale ja to doceniam, bo to jest taki słodziak.
Co to jest kurwa bare minimum?
O, dla mnie bare minimum to jest bardziej jak zarabia coś w okolicach 100 tysięcy i jak przyjeżdża po mnie jego prywatny szofer.
Czyli jesteś wolna?
Skąd wiedziałeś?
Ja już też.
Praca.
Obciach.
Stream iShow Speeda.
Klasa.
Stream kwitnięcia dziwadła. Próbujemy viralowej jagodzianki z poziomkami?
Pewnie.
Poproszę dwie poziomeczki.
To będzie 118 zł.
Banger. Ale na przykład ci przybysze z Podkarpacia. I jak oni się mają zasymilować? Przecież to jest zupełnie inna kultura.
<laughs> No. O, siemano Wahalasi! Świetny tadżin, bratku! <laughs> Wyglądasz jak miliard szylingów ugandyjskich.
Klasa czy obciach? Klasa czy obciach?
Obciach.
A gdzie twój labubu?
Niestety mam labubu. Przecież Agata raz kupiła, czy tam dwa razy labubu i przestała. Ale kurwa, no to jest mocne, nie? Jakbyście kiedyś mnie zobaczyli, kurwa, że na przykład idę z plecakiem albo z jakąś torbą i mam labubu przywieszone, albo jakąś taką rzecz, to proszę was, przestańcie mnie oglądać, dobra? Jakby zapomnijcie po prostu o mnie takiego pewnego dnia.
Labubu? <laughs> Masz na myśli to lafufu? <laughs> Ja mam original vintage Eastern European czeburaszka. W Polsce kiwaczek.
Wow, a masz Ajkosa chociaż?
Ajkosa?
Dawida, ty matcha na owsianym czy na krowim? Raz spróbowałem maczy w Japonii, to jest takie gówno, że wolałbym chyba pić, kurwa, szczochy Rubi, nie?
Przecież mówiłem, że jestem vintage.
Wow. O, jesteś z Wrocławia. Uwielbiam Wrocław. Świetne miasto, naprawdę. Mógłbym tam mieszkać, gdyby nie Warszawa. Najlepiej perlaż, bez lodu, z cytrynką, ale nie w plasterki, tylko w łódeczki. Dziękuję. W ogóle składasz się na prezent dla Konstantego?
Dla Konstantego? <laughs> Oczywiście, a co mu kupujemy?
Wiesz co, zgubił przedwczoraj bluzę Enfant Riche Déprimé i strasznie to rozpamiętuję. Odkupimy mu ją, to będzie piękny gest.
O, bardzo ładna, fajna bluza. A kto jest w zrzutce?
No na razie tylko my dwaj, ale na pewno ktoś się jeszcze dorzuci, no nie wiem, dwie, trzy osoby na pewno.
O, w co ja się wjebałem, piesku, w co ja się wjebałem?
O, jesteś z Krakowa, uwielbiam Kraków, piękne miasto, naprawdę. Kurde, mógłbym tam mieszkać. Chociaż Warszawa, stolica. Też kiedyś byliście stolicą. Kiedyś.
Ma ktoś ładowarkę do iPhone'a? Ale Lightning?
Masz 14?
Wow, nie spodziewałem się tego po was, tobie.
Wynoś się stąd, nie wracaj bez 16.
Przepraszam.
Stary, próbowałeś nowego tiramisu?
Tiramisu.
Dubajskiego.
O!
Boże, Stanley mi się ubrudził od maczy.
Skąd bracelet?
Sorry, gatekeeper.
Skąd bracelet? Ja pierdolę, przysięgam. Jakby ktoś do mnie wyjebał tekstem skąd bracelet. Nie, dobra. To już jest kurwa koniec. Skreślony w moich oczach do końca życia.
Wow, skąd tis?
Palm Angels.
A spodnie?
Zero.
W ogóle widziałam się z tym typem z Rai. No i w sumie był nawet spoko, ale jakoś go nie poczułam. To chyba inna energia.
No jasne. A ile miał wzrostu?
To nie ma żadnego znaczenia.
Nie no wiadomo. Po prostu znajoma osoba robi badania licencjackie i pomagam zbierać dane.
A, no to myślę, że mniej niż 1,75 m.
Wiedziałam.
I'm just a girl.
Ej, dobra, nie, no nie przepaliłbym, nie przepaliłbym, przysięgam, nie. Ja chyba bym nie mógł teraz na przykład tak jak... Kurwa, jaki to rocznik to już gada takie rzeczy? Już tacy ludzie, co mają 20-22 lata, tak pierdolą? Dobrze, ty masz 1,80 m, Kuba, to ty pierdolisz, że masz 1,80 m, a masz 1,78 m i gadasz, kurwa, tylko, że masz 1,80 m, żeby ci nie było wstyd. A jesteś, kurwa, z metra cięty, człowieku. Jak stoisz przy mnie, to się czuję, jakbym z dupą jakąś stał.
From Warsaw.
I'm just a girl.
Przepraszam, czy mógłby pan stąd pójść, bo za 15 minut organizujemy kwestię charytatywną dla osób w chronicznym kryzysie bezdomności.
O, to mógłbym coś dostać?
W kryzysie bezdomności, ale w Somalii. O, czytasz gazety!
Vintage! Retro!
<laughs> Wiadomo, trzeba wspierać prasę. A u ciebie co za gazetka?
To jest zin.
A masz zyna?
A masz velo?
Mieszkam w Warszawie, to oczywiste, że będę czekać w kolejce po śniadanie, które równie dobrze mogłabym sobie zrobić w domu sama w 3 minuty, ale nie mogę. Nie.
Ej, dobra, tego też nigdy nie rozumiem. Byliśmy w Nowym Jorku z Agatą, nie wiem jak w Warszawie, ale byliśmy w Nowym Jorku. No i była tam jakaś śniadaniownia, nie? I Agata mówi, dobra, idziemy tam na śniadanie. Ja pierdolę, człowieku, podchodzimy, kolejka. Nie wiem, czy wiecie, jak wyglądają, kurwa, aleje w Nowym Jorku, nie? Ale aleja masz, na przykład masz przecznicę i masz aleję. I ta kurwa przecznica, no to była chyba przecznica, ta przecznica się tak ciągnie.
Ej, kurwa, no ludzi, ja nie wiem, z 1,5 kilometra. Nie, no nie z pół, no dobra, przesadziłem. Nie z 1,5 kilometra, z 200 metrów, kurwa, kolejka ludzi. I ja mówię do Agaty, mówię, ty chyba jesteś, kurwa, niepoważny, że ja tu będę stał.
Chcę i
Mówię, weź, chodź tu obok jest też jakaś śniadaniownia, zobacz, kurwa, placki, ten, mówię, jajecznica. Mówię, nie ma chuja, mówię.
nie muszę.
Nosisz rękawiczki latem?
Wiesz, na zewnątrz gorąco, ale serce zimne. I zobacz, działają z iPhone'em.
O, ciekawe, czy są takie, które działają z Androidem. Blech.
Mieszkam w Warszawie, to oczywiste, że mam atak paniki, jak spóźnię się na metro, a następne muszę czekać 2,5 minuty.
Ugh, przyjeżdżają te wieśniaki z Rzeszowa czy Lublina, osiedlają się jak u siebie i zabierają nam pracę i macze.
No, no, no. O, imigranci z Somalii. Zapraszamy banger labubu matcha latte.
Co to za długa twarz? Coś się stało?
Wiesz to tak, ale nie chcę cię obarczać swoimi negatywnymi emocjami.
Ja pierdolę. Przysięgam, jakbym miał, kurwa, no nie, no nie wyobrażam sobie, kurwa, mieć takiego kolegę, no. Powiem wam tak, za moich czasów, kurwa, w liceum, jakby był taki, kurwa, dziwoląg, to ja nie jestem oczywiście za żadnym oczywiście jakimś tam, wiecie, dokuczaniem ani czymś, ale to, kurwa, to by życia nie miał, nie?
Mów śmiało, przyjacielu. Terapeuta kazał mi ćwiczyć empatię.
Moja babcia umarła, bardzo ją kochałem.
Rozumiem cię. Ja przedwczoraj zgubiłem swoje labubu.
O, przepraszam, nie wiedziałem.
<laughs> Masz ajkosa na pocieszenie?
Mam welo.
Mieszkam w Warszawie, to oczywiste, że przez telefon rozmawiam tak. Halo? Poczekaj chwilę.
Ej, oglądacie Love Island?
Love Island? Przecież to dla jakichś wieśniaków. Nie, nie, No co ty?
Nie.
Gang nie może się dowiedzieć, że to nasze guilty pleasure.
Mieszkam w Warszawie. To oczywiste, że należy do kolektywu.
Masny, wreszcie wróciłeś z Erasmusa. Chcemy cię przywitać naszą piękną polską tradycją.
Chlebem sycylijskim i solą himalajską.
Zacząłem nie tolerować glutenu, a sól to biała śmierć. Nie macie czegoś może innego?
Hej, fresh hair.
Thanks, ostre koło. Idziesz na garbage?
Nie, garbage to taki, wiesz, główny strumień. Ja za rok może spokój, a teraz na Off Eco 2K.
Już trzeci rok mówię, że nigdzie nie jadę, a potem robię garbage i burna z rzędu.
Uuu, masz swój tribe?
Wiadomo, Minecraft
Pies pali ajkosa, ja pierdolę.
Dzwon Caterbla.
Ale jaja tam są za szybą.
A masz ajkosa?
Mieszkam w Warszawie, to oczywiste, że moja shorty nie jest basic, a twoja shorty zna na pamięć moje teksty.
A to mój Szarki.
Banger.
Ja tego internshipa w Google traktuję jak takiego Erasmusa na sterydach.
Ja zapisałam się do klubu biegowego na Stravie.
O, i co, fajni ludzie?
Zapomniałeś, że mam lęki społeczne? Oczywiście, że nie poszłam.
Nie pamiętasz, że jestem osobą, która ma duże problemy z zapamiętywaniem?
Czy ty nie pamiętasz, że już raz zapomniałeś, że jestem osobą skrajnie wrażliwą na wypominania?
Potrzebujemy terapii.
Jestem z Warszawy. To oczywiste.
Oj, Nawrocki będzie prezydentem?
Bardzo dobrze. Ja na niego głosowałem.
Co? Nie chciałeś, żeby Rafał był prezydentem wszystkich Polaków?
Nie. Chodź. Chcę, żeby Rafał został z nami.
A, no tak. Jesteśmy bezpieczni. Masz ajkosa?
Mam patyka. Idziemy potem do Baken?
Mówi się
Masz ajkosa?
bacon.
Mówi się Baken.
Mówi się bacon. A może bacon?
A może bacon?
Ciekawe, czy ma ajkosa.
Ciekawe, czy ma Terea. Siema, jesteś na mieście? Potrzebuję piątki maczy i dwóch białych labubu, tych droższych. No Kacpi, dawno nie dzwoniłem. Poznaliśmy się na feście w 2019.
A, tyle, że ja już nie latam. Ten bitcoin, co mi nim płaciliście za heheszki, tak urósł, że jestem multimilionerem. <laughs> Dasz wiarę? A co u ciebie, Kapi?
Sprawdziłam dzisiaj mój ascendant kartograficzny i wiecie, co mi wyszło?
Mhm.
Że moja linia księżyca przechodzi przez Buenos Aires.
O, a mój kot jest w spektrum autyzmu.
Dlaczego wszystkie stoliki w tym mieście muszą się chybotać?
Spokojnie, patrz. Przepraszam, czy mógłbym prosić czapeczkę do kawy na wynos?
Wow, genialne! Ten stolik jest stabilniejszy niż moje zarobki.
Na pewno niż małżeństwo moich starych.
<laughs> Ja nie rozumiem, jak można lubić matchę. Przecież ten smak jest okropny. To jest 100% performative.
Napiłeś dobrą?
Ej, ale oni jak używają tych słów, to one wszystkie tak naprawdę mają znaczenie, że to się składa w jakąś jedną całość? To jest po prostu randomowe słowa rzucone są w wypowiedzi. Czy to serio ma jakiś sens?
Mój synuś żygał 2 dni, bo zatruł się lodami.
O, biedny. Mój ostatnio dostał uczulenie od nowego stroju Misbehave.
A mój zesrał się w przedszkolu, a potem to zjadł.
Jejku, to w ogóle nie jest w stylu Feliksa.
No, musiałem go odebrać i zawieźć do weterynarza.
O. A myślałeś o behawioryście?
O, pomyślę. A masz ajkosa? Jeszcze jeden tonik hibiskusowy z truskawkami poproszę. No i gdzie jest miseczka dla pieska?
W ogóle jadę za miesiąc na wymarzone wakacje.
O, Watervilla na Malediwach czy Watervilla na Bali?
Nie no, do Włoch. A jutro rano muszę iść do notariusza.
O, przejmujecie jakąś spółkę?
Nie no, podpisuję najem okazjonalny. A wieczorem idę do Kai.
Tej piosenkarki?
Nie no, znajoma z pracy.
O, muszę iść. Muszę iść.
Weź mi piwko zero.
Mi też, mi też.
Mi dwa.
Ja poproszę Polstar Martini.
Idę do monopolowego, kur...
Panie rektorze, stołówki na kampusach są naprawdę potrzebne. Na co znowu poszły wszystkie pieniądze z budżetu?
Masz ajkosa?
A co pan sobie wyobraża, że coroczne juwenalia, na których występuje mój ulubiony pan Kizownik i pan Montana są za darmo? Proszę sobie stąd iść. Ale najpierw, panie Żaku, czy ma pan może urządzenie elektryczne do podgrzewania tytoniu?
Siemanko, sorry za spóźnienie, widziałem się z Weroniką. Je się z nią potężnie.
Że uprawia seks.
Nie, tak się teraz mówi. Jak coś lubisz albo szanujesz, to mówisz się z tym.
O, banger. Idziemy do Maxia na after?
O, do Maksia. On ma zajebistego jamniczka. Się z nim.
W sensie, że go lubisz. Przepraszam, z czym jest to ciastko?
52 zł.
Poproszę.
I dlatego właśnie Polacy są no, ograniczeni.
Rozumiem. A ile jest 6 razy 7?
<laughs> Bardzo bym chciał odpowiedzieć.
Mój klient ma dyskalkulię i powołując się na 5., 6. i 14. poprawkę konstytucji, rości sobie prawo, by uchylić się od tej odpowiedzi. Jednakowoż zna odpowiedź, a z matematyki miał mocne 6. I jest to dużo lepsza ocena niż te Polacy. Ja nie rozumiem, czemu kukurydziane Polaczki przejmują się cenami paliwa, jak auto i tak przecież ładujesz.
No, masz teraz?
Mam lewia.
Czyli potwierdzamy opony Continental All Season, teraz tłumik. Może Korsarz Piccolo?
Takim korsarzem bawiłem się w podstawówce. Daj pan coś mocniejszego.
Barbaroska?
No, nie wiem.
Mamy w opcji trzystrzałowej.
A coś niemieckiego?
Achtung 5G, postrach pitbulli i przedszkolaków.
Tak, teraz wszyscy będą słyszeć, że jadę. Nawet tata. Kochaj mnie. Widziałeś ostatnio ceny mieszkań? Przez tych przyjezdnych wszystko poszło do góry. Słabe mieszkanie kosztuje teraz jak dobry dom. Nie ma nic sensownego na wynajem poniżej czwórki. Jeszcze landlord podniósł mi czynsz.
A może to właśnie przez to, że politycy i elity gromadzą olbrzymie majątki, przejmują nieruchomości, często w niejasnych okolicznościach i to doprowadza do wzrostu cen i niszczenia uczciwej konkurencji. Może powinniśmy zająć się uszczelnieniem systemu i uczciwym opodatkowaniem.
Dobra, nie mogę ich słuchać już.
Co? Czy ty siebie słyszysz? Chcesz płacić więcej? Przecież to zaraz my będziemy kupować domy, mieszkania, fury. Zobaczysz, jeszcze ci przypomnę, że nie wierzyłeś w mojego labubu coina.
Masz ajkoca?
No, tak jak się spodziewałem, frekwencja dzisiaj nie dopisała. Dziękuję tym, którzy przyszli. W ramach zawartej ugody oczywiście lista nie będzie sprawdzana i zgodnie z regulaminem przeczytam teraz obowiązkowe ostrzeżenie o treściach, które mogą wywołać niepożądane reakcje. Dzisiejsze zajęcia będą wymagały refleksji nad własną przeszłością w kontekście waszej przyszłości.
O nie!
No dobrze, zostajecie. Pisanie CV.
To jest potworne!
No nie wiedziałem, że aż tak.
Zaraz, a ty nie mieszkasz w Krakowie?
No właśnie wróciłem i nawet wydałem taki film, w którym opowiadam o różnych różnicach między Warszawą a Krakowem.
O, niszowo. Dziękujemy bardzo za obejrzenie filmu i dziękujemy wszystkim, którzy obejrzeli ten film.
Wszystkim warszawiakom i wszystkim, którzy jeszcze mogą nimi zostać.
Ja pierdolę, nie.
Pozdrawiamy.